Siema, jestem Kuba, pseudonim Huderlok. Jestem studentem na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach. Jestem osobą bardzo energiczną. Jestem tym jednym ziomkiem w każdej ekipie, który chce coś robić, żeby coś się po prostu działo. Dlatego też zacząłem kręcić filmy na YouTubie i obrałem cel, żeby w tym trwać bardzo długi czas. Moja przygoda zaczęła się tak, że od zawsze grałem w koszykówkę. Mam parę osiągnięć na koncie, z których jestem naprawdę bardzo dumny. I w sumie tak sobie pomyślałem, ej, może założę kanał na YouTubie, skoro tak lubię grać tego kosza i potrafię w niego grać. I wydaje mi się, że potrafię przekazać to, czego sam się kiedyś nauczyłem. Kiedy wypuściłem pierwszy film, odzew był bardzo mały. Po jakimś czasie dopiero zacząłem mieć komentarze, że kurczę, ale masz fajną zajawkę, fajnie grasz w kosza. Były też oczywiście hejty, ale mówię, no jest jakiś odbiór, nie? I dlatego kręcę ich coraz więcej. Generalnie to nagrywam filmy z tematyką koszykarską. Zawsze lubiłem nagrywać filmy, dlatego stworzyłem właśnie ten kanał. Głównie kręcę poradniki dla tych początkujących i tych bardziej zaawansowanych koszykarzy. Jakieś vlogi, jakieś yy, krótkometrażowe filmy. Generalnie bawię się filmem, bo żyję z nadzieją, że kiedyś w przyszłości wrócę do tych chwil, które zostały na YouTubie parę lat temu. Czy paręnaście lat temu. Kasa z tego jest żadna. Bardzo cieszy mnie to, że dzieciaki, które obejrzą mój film, potem piszą: kurde, dzięki tobie wróciła pasja do koszykówki, nauczyłem się tylu rzeczy, kocham basket. Dzięki Huderlok. Takie komentarze naprawdę dają mi taką siłę, że ostatnio nawet pierwszy raz zrobiłem swojego pierwszego live'a i było na nim około trzysta osób, co jest dla mnie tak wielkim osiągnięciem, że nawet sobie do tej pory w to nie wierzę po prostu. Uwierzyć, że ludzie przyszli po to, żeby zobaczyć po prostu, jak sobie rzucam do kosza na boisku. Moje oczekiwania są takie, że rozpromuję bardziej koszykówkę w Polsce, że będzie bardziej popularna, ale w głębi serca czuję, że chciałbym też nagrywać różne treści, nie tylko koszykarskie. Pracuję w parku trampolin, tam też stworzyłem parę filmów, stworzyłem też TikToka i wrzucam tam regularnie filmy. Filmów na kanale jest ponad sto. I przy każdym bawiłem się naprawdę świetnie. Nie tylko przy tych poradnikowych, ale przy tych nawet z wyzwaniami, kiedy na przykład z kumplem graliśmy na ślepo, albo graliśmy w kółko i krzyżyk na boisku. Trzy cechy, jakie wymieniliby moi znajomi? A, no mogę się zapytać w sumie.
Co?
Siema.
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 Chłopaki, Kuba jest dziesięć na dziesięć, ale mówi: stary, mam zajebisty pomysł.
dziesięć na dziesięć.
siedem na dziesięć.
Osiem i pół.
Dobra. Kuba jest dziesięć na dziesięć, ale mówi: stary, ale mam pewniaczka znowu.
dziesięć.
dziewięć na dziesięć, po jeden zawsze nie wchodzi.
Pięć.
Kuba jest dziesięć na dziesięć, ale znowu nagrywa film.
Jedenaście.
Y, Stabilne dziesięć na dziesięć.
jedenaście.
<laughs> Dobra. Co sprawia mi przyjemność? Ten serniczek od mamy. Największą przyjemność w moim życiu aktualnie daje mi to, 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 to,
Teraz y, nastąpiły poszukiwania.
tamto i, i jeszcze to.
To trzeba znać. Trzeba się położyć, żeby móc wstać.
Jak radzę sobie w sytuacjach stresowych? Biorę piłkę, jak zostaje parę sekund do końca, zachowuję zimną głowę i rzucam. Zazwyczaj staram się wyrzucić to jakimś krzykiem albo coś w tym stylu, albo zaczynam śpiewać po prostu.
Wise men say only fools rush in.
Żeby przez usta ten stres taki z żołądka wyleciał, żebym mógł sobie normalnie, bezstresowo poradzić. Jeżeli jutro miałbyś obudzić się w ciele innej osoby, kto by to był i dlaczego? Na pewno nie chciałbym się obudzić w ciele jakiegoś LeBrona Jamesa, pomimo że gram w koszykówce, czy Zaka Efrona, czy kogoś niesamowicie bogatego, bo ci ludzie weszli na szczyt naprawdę bardzo długą trasą i nie sprostałbym po prostu oczekiwaniom, które mają wobec nich inne osoby. Jeżeli miałbym dać radę w ciele innej osoby, to byłaby to na pewno młodsza osoba, taki nastolatek. Jeżeli nie LeBron James, to być może jego syn po prostu. Byłbym w Ameryce, gdzie mógłbym świetnie grać w kosza, gdzie koszykówka jest bardzo popularna. Miałbym nazwisko z takim wizerunkiem, że pff, i generalnie miałbym czas, żeby się zastanowić, co chcę robić w życiu. Jeśli mógłbyś wybrać supermoc, to jaką i dlaczego? To jest proste. Ja y, wybrałem już, jak byłem mały, najlepszą moc, jaka może być, czyli władca czasu. Zatrzymywanie, przyspieszanie, zwalnianie to jest coś, dzięki czemu człowiek mógłby sobie poradzić tak o. Tak by sobie radził, bez problemu. Leci ci kanapka na dół? Stopujesz czas, podnosisz ją bez problemu i możesz dalej jeść. Jeżeli jestem u lekarza, czekam na swoją kolejkę, Przewijam. Jestem jako następny. Jeżeli chcę kogoś szybko wyprzedzić na drodze, zwalniam czas, to auto zwalnia, a ja sobie elegancko wyprzedzam. Falling in love with you.